Hejka naklejka, jestem Koko i witam Was w kolejnym odcinku serii Szkoła Adeptów Dead by Daylight. Razem ze mną Asia.
Hejka.
Moi drodzy, dzisiaj na tapetę wlatuje Kate Denson i dziś nią będziemy robić adepta. Perki, które potrzebuję do zrobienia adepta, to do utraty tchu. Jesteś wojownikiem i zrobisz wszystko, aby uciec z rąk wroga. Efekty twojej walki z zabójcą są zwiększone o 80%. Utrudniasz zabójcy dostrzeganie aur haków w promieniu 16 metrów. Zyskujesz 33% bieżącego postępu w szamotaniu, gdy zabójca spada z dużej wysokości. Bardzo fajny perk, ja już go używałam na innych postaciach. Troszeczkę utrudnia zabójcy przy niesieniu nas. Mnie się bardzo podoba, chociaż ostatnio bardzo rzadko go używam. I drugi perk, zatańcz ze mną. Gdy wykonujesz akcję szybkiego przeskoku lub wyskakujesz w pośpiechu z szafki przez 3 sekundy, nie zostawiasz za sobą czerwonych zarysowań. Zatańcz ze mną odnawia się po upływie 40 sekund. To też jest fajne, bo w tym momencie można chować się killerowi. <clears throat> I ostatni, czyli ostatnia szansa, odblokowuje możliwość odczytywania aury. Dostrzegasz aury palet, ścian i miejsc przeskoków znajdujących się w zasięgu 32 metrów od ciebie. Ja jestem gotowa, a ty?
Oczywiście.
No to lecim na Szczecin.
Lecimy. O.
Okej, dom Thompsona, farma.
O, farmę.
Moja ulubiona mapa, by the way. Oho, mamy doktorka.
Ała.
Gdzie on jest?
Idzie po mnie. W rogu mapy, przy bramie.
Ja jestem przy bramie.
Ło! Się zablokowałam na palecie.
A, przy innej bramie jesteście, dobra. Dobra, to ja idę na maina w takim razie. Gitara mi tutaj
Jezu, randomy, ale weź to wy tak może nie ryzykujcie tutaj, tylko byście coś zrobili.
porusza się. No ja coś czuję, że to będzie krótki mecz.
No.
Ja robię na mainie na górze. Jak coś. Boże, już wszyscy jesteście ranni.
Okej.
Matko. To będzie krótki mecz.
No ale te randomy się bawiły z tym killerem przy mnie. Gdzie jest Koko?
Ja na mainie.
Dawaj. O. On jest tutaj niebezpiecznie blisko.
Jezu, ale dziwnie, że to wszystko to na żółto się świeci.
No, ja się na początku nie mogłam przyzwyczaić, miałam oczopląs, ale mi piękne, świetne testy umiejętności wlatują. Spoliłaś, co?
Gdzie ty? No?
<laughs> O, mogłam
To nie ja, to lagi.
ją otworzyć.
A chcesz? To masz.
No. Dobra. Zrobiłam wyzwanko. Dzięki, Asiu.
Spoczko. On tu idzie. I ja skończę gena.
Dobra, ja się chowam do szafki. Uciekaj, Asia, uciekaj, bo ty już wisiałaś.
O i tam, ale chcę gena skończyć.
Idź, ja go skończę. Leżysz?
No pewnie. Ja lubię poleżeć.
No niedobrze.
Odpocznę chwilę. Ale przynajmniej blisko mi powiesi. Skopię ci pewnie gena.
Dobra.
A może nie? Nie skopał. Szukacie tym trząsem.
Dobra, jestem w szafce.
I poszedł se w dół. Kończ tego gena najpierw.
Żebym tylko nie spadła. Dobra. Żaden random nie robi genów. Po prostu rewelka.
A nie.
Chodź.
Dobra. Trzeba by w kukurydzy iść te geny porobić.
Gdzie ona leży? Tam leży.
No właśnie nie wiem. O, tam, dobra.
Dobra. To chodź tu. Tu widzę gena. Przy górce może zróbmy, co? Tak bardziej ona jest na widoku, a on jest daleko póki co, więc może damy radę.
Dobra.
Czemu mi się zwiesiło?
Dobra, tam powiesił. Aha, ściągnął. Aha, oni na wymiankę grają.
Aha. Się wymieniają.
Gdzie wybrałaś offering, że gdzie klapa?
W chacie zabójcy.
O kurde, ma erupcję. Jak to tam się zwie ten perk?
Tam, gdzie oni wiszą, jest klapa.
Mhm. To niedobrze.
No.
Bo zamknie w momencie.
Możemy jeszcze tylko jedynie liczyć na to, że dadzą radę się trochę polupować.
No.
Ale raczej na 4 geny nie dadzą.
Tym bardziej, że już mamy dwie osoby na... Kurde, teraz ja spoliłam.
Teraz ty spoliłaś. To ty czekaj na tego gena, ja idę już kolejnego robić.
Dobra. Tylko nie daj się złapać.
<laughs>
<laughs>
Tego nie mogę obiecać.
Nie wyśmiała. Ha! On tutaj biegnie, właśnie tam. Jakiś...
Chodźcie tu. A, ty się musisz otrząsnąć. Chodź tu. Cię wyleczę, a potem się otrząsaj.
Dobra, kończę gena. Robiony. No kurde, jakby się tak lupował na te trzy geny, to by było...
No.
Jeszcze nie trafił. Dobra. Aj. No nie wezmę go.
<laughs> Ja go też dźgnęłam przy okazji, a to za to ten. Za to nie robienie genów. Dobra. Idź sobie ją ratuj. Ja po nią nie idę.
On tu przyjdzie. Tak, poszedł ją ratować. A widzę, że wszyscy się lgną do tego, żeby ją uratować. A, bo <laughs> wszyscy macie po dwa te, a ja ani jednego.
No.
No nie. No leć po nią.
Kto spalił, bo nie ja.
Dobra. Poleciał?
Nie, on pokazuje, że ty masz lecieć chyba. Tam se biegnij.
No, no, no. Idź, idź.
No.
<laughs> Idź.
No.
Dobra, on tu idzie.
Mojego, bardzo dobrze.
Ja kończę gena w takim razie.
Dobra, Asia.
On wraca.
Przyprowadził jego tutaj. O ty gnomie.
No i na mnie jest. A, na nim jest. <laughs> Powiedz, że teraz najprościej będzie, żebym ja umarła, a ty do klapy leć.
Dobra. Dwa geny.
Nie damy rady dwóch genów ukręcić. Zróbmy tak. Lecisz do klapy.
Ja lecę do szaka.
Leć do szaka, ja się idę podłożyć.
Nie, Asia!
Tak, tak będzie najprościej. Nie zrobimy dwóch genów, nie ma szans. Ja się z nim polupuję, żebyś dobiegła do tej...
Jestem w szaku.
Dobra. Masz. No, traf we mnie jeszcze. <laughs>
<laughs> Nie, aż takie poświęcenie, Azja.
Ej, ja mu chodzę za dupą. Ale poczekaj, że to O, nie uda się, nie masz szans, co ty.
Może by się udało.
W kolejnej ty się poświęcisz i z głowy.
Aha, w ten sposób wylecimy.
<chuckles> Ale ja mu teraz latałam za dupą i nie mógł mnie trafić. Ej, rzucił mną.
Czeka na mnie. Dobra, to ja robię gena.
Ale leci w twoją stronę.
Leci?
Mhm. Że chowaj się, gdyby co.
O kurde. Kurwa. Ja jestem w szafce. Nie zdążyłam dobiec.
Ale widział cię, nie?
Ale rykłam, więc wiesz.
Mhm.
Idzie tutaj już.
Kurde.
Nie, czekaj. Ominął. Ominął.
Wraca po mnie.
Dobra.
Mhm. Dobra. Wraca po mnie. Dobra. Dawaj, klapę. Najgorsze jest jeszcze to oczekiwanie, zanim wyrzuci do góry, nie?
Mhm. Proszę, centralnie przede mną.
No pięknie.
Poczekamy sobie na niego?
Nawet już... Czekaj, to sobie włączę oglądanie.
No, chodź gościu. Chodź, chcę ci pokazać, jak wskakuję do klapy.
<laughs>
No, halo. Killerku, ja tu czekam.
<laughs>
Dobra, lecimy na następny meczyk. Teraz Asia musi zdobyć adepta.
Tak, nie ma czasu.
Okej, mnie się udało, to teraz kolej na Asię. Widzimy się w kolejnym meczu. Dobra. Alejka Lampkin, Haddonfield.
Okej, ja jestem na górze. Chyba to jest main, albo to jest jakaś inna chałupa. Tak, inna chałupa.
O nie.
To.
No kogo mamy?
O Boże.
<laughs>
Mamy tego. Boże, jak on to...
Frediego.
Frediego.
I on się gdzieś z nim przy chałupie goni.
No. Ja się schowam do szafki, jak zwykle, kurde. Bałem się, <laughs> ten odcinek będzie tylko i wyłącznie w szafkach.
A ja na Jolo robię tego gena.
Którego gena?
<clears throat> W tej chacie.
O tutaj gdzie ja robiłam?
No.
Asia? Ty chcesz mieć tego adepta?
<laughs> No. Chciałabym. Ale go na ciebie ściągam.
Ohoho, ma ruinkę i heksika. Musimy znaleźć.
Mhm. Goń dalej tego.
Oni się gonią tutaj. Asia, to jest niebezpieczne.
Na dole się gonią. Nie, tutaj się gonią.
Tak sądzisz? No nie, <laughs> nie wierzę.
A zostaw ty mnie. A dobrze, rób gena. Rób gena, tamta robi gena, to już dwa geny będą.
Ło, dobra, spadam stąd, on tu zaraz przyjdzie.
Wraca do was, no. Boże, ona stynka. Mógłbyś się nie gonić z nim tutaj przy mnie.
Gdzie się gonią?
Trochę już odeszli, no. Możesz zejść po mnie. Chodź, chodź, są przy kolejnym domu.
Dobra, chodź pod tego. A, dobra, dawaj, leczę cię. Apteka! Dobra, trzeba skończyć tego gena tutaj.
To idź do góry, skończ, a ja robię tutaj tego już.
Przy okazji tego heksa znaleźć, ale kurde, gdzie on może być? On może być wszędzie.
Teraz nie będę słyszała pewnie tego terroru.
Czemu?
Goni się z Gabrielem. Nie wiem, mam takie wrażenie.
Tak.
<clears throat>
No mogę się tak jeszcze z nim trochę pogonić.
No, tak na 4 geny. O nie, idzie do mnie.
Zwłaszcza, że 3 zaraz pykną.
O kurde, nie zmieściłam się w drzwiach znowu. Ja mam problem zmieścić się w drzwiach, cholipka.
No co ci powiem, no.
Goni mnie.
To nie idź do gena na zewnątrz czasem.
Właśnie poszłam na zewnątrz, ale ja go nie widzę. No i... <laughs> Kocham to, kocham to, kocham.
Tu skończoną gena. O, dobra.
Idź skończyć tego w chałupie.
Daj, wyleczę cię. Czekaj, wyleczę tego Gabriela, żeby się z nim lupował.
Ach, mało brakło.
Ale ładnie daleko ci powiesił.
<clears throat> Dobra, róbcie w chałupie.
Może tą surfkę weźmie.
Czekaj, random tu biegnie, więc zobaczymy. I zrób w domu tam. On gdzieś się tepie.
No właśnie idę to zrobić.
Nie, nie tepie się. On tutaj krąży, na środku.
O Jezu, ja tu mam glifa.
Dobra, idzie do chałupy, idzie do maina, idzie do maina z Gabrielem.
O nie.
Gabriela zauważył. Gabriel leci do domu.
Gabriel. Gena chce skończyć tu.
Dobra, on teraz, Gabriel mnie będzie ściągał.
Ale on gdzieś tu krąży ten.
Nie, nie, nie. On tutaj jest.
Dobra, już nie. A to się gońcie z nim.
Dobra, ja spadam.
To nie przychodźcie mi z nim do chałupy.
O, dostałam achievement. Uderzenie 10 razy.
Jaki? A!
Nie no, no teraz to już musisz wyjść.
Ona gdzieś tutaj się krąży, ta.
On ma też perka, że tracisz te przedmioty. Oj, oj, oj.
Ajajaj. Dobrze, nie miałam czego stracić.
Ja straciłam apteczkę.
<laughs>
Ja szukam tego Heksa. Poszukam go za ten czas.
O, tam wisi.
Gdzie on jest?
No właśnie za cicho coś jest.
O kurde, on za mną był centralnie. Ja. Co to było?
Obudzić by nas trzeba, nie?
Co?
Nie. Nie trzeba nas budzić, dobra. Gabriel poszedł po surfkę.
Uważaj. On, a nie, on jest z Gabrielem.
Totem. Czy ja dam radę? Muszę dać radę. Córka! Uratuję cię. Lecę po ciebie teraz, Koko. Nie, Gabriel! Kurde!
Gabriel, leci za wami, leci za wami. Asia, uważaj.
No, na mnie się wziął.
Kurde.
Lecę za Gabrielem, a nie za mną. Odstosunkuj się ode mnie.
Dobra, Gabriel mnie leczy.
Leżę.
Jeden gen. Czy tam w tej chałupie jest ten gen zrobiony?
Tak, zrobiłam go. Idzie do Gabriela.
Dobra. On nie chce Gabriela.
Nie widzę go. On nie chce, bo Gabriel się dobrze lupuje.
Mhm. Kurde, on mnie widział, no bez kitu. No i znowu, ja nie, nie, nie. Kończę z tą grą, kończę. Pod paletą, no i...
Gdzie on ci zaniesie, to jest pytanie. Kurde. Zdąż mnie wyleczyć, proszę cię, Gabriel. Nie zdąży. Cię.
Chałupy.
Jezu, on tu będzie krążył blisko mnie.
On za mną leci.
Nie mam gdzie...
On za mną leci.
Aha, dobra. Gabriel, chodź tu mnie wylecz. Chłopie. Ej, on mi no ucieka mi, Gabriel. Chłopie, wylecz mnie. No.
Dobra, nie wiem, gdzie poszedł.
Teraz może byś jakiegoś gena zrobiła jeszcze. Dobra, leczą mnie oboje. Teraz będzie problem.
Asia, teraz musisz gdzieś gena znaleźć i go łupać, a oni niech się lupują.
No.
Bo ja to zginę. Chociaż ktoś po mnie biegnie. Dobra.
On idzie w waszym kierunku. Jest gen. W tej chałupie, gdzie ty wisiałaś, jest gen.
Ale nie idź tu, bo on już jest na mnie, kurde. Chociaż nie, zostawił mnie.
Gabriel gdzieś jakiegoś gena robi, tylko nie wiem gdzie.
Może w piwni albo coś. To była tu piwnia? O.
Chodź tu.
Nie wiem, czy to jest bezpieczne, Asia. Ale spróbujmy.
Najwyżej ty zostaniesz w miejscu, ja ucieknę.
No dobra. Dobra, jest na randomce.
Mhm.
Jean. Aha, gdzie tam?
Tam. To ja nie idę nas wybudzić.
Kurde, co ja zrobiłam?
Czują mnie się. Chyba że jak mnie zauważy. To będzie ucho.
Dobra, w piwnicy Gabryś robi.
Nie widział mnie. Próbuję ją ściągnąć, wiesz?
Dobra, ja ginę, ja Asia ginę. Ostatni, idź do bramy, idź do bramy.
Dobra.
Pewnie na niego wlecę, kurde.
Nie, on się goni z tym.
Nie zwróciłam uwagi, gdzie są bramy, cholipka.
Od tego miejsca, gdzie teraz ostatnio wisiałaś przy tym domu, jest jedna. I
On może mieć Noeda.
przy garażu. On tu idzie już. Albo Gabriel przyniósł go tutaj. Ja uciekam. <laughs> Ja wychodzę.
Uciekaj, Asia.
Wyszłam.
Ja zginę, trudno.
Mam adepta.
Idę zobaczyć, jak ci idzie. No, tu masz tą bramę po lewej. Ale jego masz w środku.
No i moi drodzy, udało się wbić nam obu adepta. Także pamiętajcie, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, zapraszam do subskrypcji, klikajcie w dzwoneczek i oczywiście zostawcie coś po sobie w formie łapki w górę i komentarza. Zapraszam do LtAsiaa, u niej również zostawcie subika, będzie jej bardzo miło. Do zobaczenia, bye!